Okej, dzień dobry. Ja się nazywam yy, ten. Z wrażenia zapomniałem, Maciej Skoczek, a to jest tak yy, <clears throat> strumieniuję, bo to jest zapis ze strumienia, ci, którzy oglądają na YouTubie. Tak nie chce mi się nic robić. Strumieniuję i sobie odpaliłem e, dodatek D L C Vendetta Jimmiego i sobie go zacznę od początku, bo tak mi się chce. Jak ktoś, ktoś to w to kiedyś yy, nie grał, ja w to grałem dwa razy. Ten dodatek, to to jest nudne. Mogłem kopnąć, by było ciekawiej. Ogólnie gra jest... No to jest mafia, tylko i gramy innym bohaterem i... I takie to jest tam. Taki prosty samouczek. Naparzanka z tymi, z strażnikami. Kurde. Naprawdę dawno w to nie grałem. Dobra, tam, sranie w banie. To, jak ktoś to nie grał kiedyś, to lepiej się nie, niech się nie nastawia na nic szczególnego, bo to jest... Bo ta gra to jest naprawdę nic szczególnego. O, ten jakiś... Umie robić uniki. O. Boom. A, to jest od osiemnastu lat, uwaga. Te cutscenki są słabe. Nie polecam. Ogólnie jak ktoś zmarnował na, na to pieniądze, na tą gierkę. <clears throat> Bo ja zmarnowałem, znaczy ja nie zmarnowałem osobiście, ale no dostałem od kumpla i Ogólnie misje są opisane w taki sposób, więc jak komuś chce się czytać, to proszę bardzo, ja już straciłem na to ochotę. Wiem, o co chodzi. Misje są nudne. To jest pierwsza sprawa. Nudne, powtarzalne i najgorsze to jest to, że na czas. A mo- i tak mogę sobie filozoficznie pogadać, że mogłoby być z tego coś dobrego kiedyś. No a niestety dupa. Dupa, panie, dupa. I gram jak, jak noob na klawiaturze, bo mi się ten, baterie w padzie wyładowały i nie chce mi się... No. Proszę, super jazda. Bulwo. Jakby ktoś się zdziwił, że mam taki e, dziwny głos, to dlatego, że e, to się nazywa choroba dwa tysiące piętnastego roku. Przeziębienie, po prostu. Jak się źle tym jeździ. Dlaczego tak się... Aha, już wiem, bo ja mam włączony ten tryb realistyczny, żeby się bardziej kółka ślizgały. Ach! Ja przepraszam za, za tą lameriadę. Ale wi nie wi widziałem kolesia w ostatniej chwili go zobaczyłem, więc sm smutna prawda. No a gram tak, żeby żeby mieć jakąś zabawę z tego, to włączyłem sobie ten tryb realistyczny, żeby sobie pojeździć jak człowiek. Bo tak to gry zazwyczaj traktują ludzi jak jakichś niedorozwojów. Tak to właśnie jest zabawa, bo można się pobijać, wy też się możecie pośmiać z mojego nic nieumiejstwa i ogólnie no, takich bzdur. Jestem ciekawy, czy coś słychać w tej grze. Ha, ha, ha. Wyciszymy tylko radio, bo mogą być niezłe jaja z tego powodu. Tak, próbowałem kiedyś przejść tą grę na cicho, ale <clears throat> niestety. Już ktoś się ten? Moment.
Moment, moment. O właśnie. A gdzie on tu miał bak, to za cholerę nie widzę. Tu się tu chowa, czy to zbugowało się coś? W sumie już nie pamiętam. Au, au, au. Tu jakiś niedorozwój. No niestety w tej grze, znaczy w tym dodatku, bo sama gra, podstawka Mafia była świetna, znaczy moim zdaniem. Natomiast te D L C to wyszła taka kupa i można się co najwyżej pośmiać z tego. <laughs> Taka jest smutna prawda. No i dobra. Co teraz, panie władzo? Jak się komuś nudzi, to można nawet się nieźle pobawić w tym. Może mapa mi coś podpowie. Dobra, to auto już yy, powiedziałbym brzydko, że je rozjebałem, ale nie powiem. Chociaż to prawda. Eee, czas się stąd zwijać. No to nie było to głupie. Faktycznie na tym trybie realistycznym tej jazdy to jeżdżenie jest nawet w miarę realistyczne, szczerze mówiąc. I tam wiadomo, trzeba przymknąć oko. Pewne pierdoły. No ale też powiedzmy mówi się trudno. I mam sto dolarów. I tam jest policjant.
No dobra, policjant, czy to będzie policjant widział? Może nie. Chyba się nie obróci. No wiadomo, z... polska policja nie ma co liczyć na szybką reakcję. Eee, żeby tak bez celu nie jechać, bo coś czuję, że to się tak skończy. Kiedyś jak mi się nudziło, czy właśnie jak jestem chory, to odpalałem tą grę i, i ten. Albo ten mod freeride do podstawki sobie odpalałem. O, o, zabawa. I ten. I sobie tak jeździłem bez celu w ogóle. Szkoda, że tu nie ma manualnej skrzyni. A to by było świetne. Już całkiem bym kontrolował to. Zarąbiste by to było. Dobra, teraz muszę ukraść tego. To w inną stronę. O, się skręca kijowo. Trzeba gaz kontrolować, żeby w odpowiednim momencie przyciskać. A w ogóle muszę gdzieś zadzwonić. Więc jak coś puknę, to szkoda, bo patrzę się w telefon. A staram się patrzeć w... O, matko. Dobra. <clears throat> To ja dzwonię. Yy, no, cześć Julka. Yy, no bo słuchaj, bo... Ach.
Whoa, shit.
Dobra, jestem. Musiałem porozmawiać.
Yeah.
Niestety takie życie jest trudne. Dobra, jeszcze tą misję... O Boże. Zrobimy tą misję i... I dobranoc się z państwem.
Come on, baby, let's see what you got.
Coś musimy ukraść z tego, co zdążyłem. Jakieś autko. O Jezu, to tu.
Sometimes I even impress
<clears throat> Przepraszam. A, chyba kogoś potrąciłem, więc się... Ale jak mówiłem, policji w tej grze to strasznie trudno jest nie uciec. To jest sztuka, żeby w tej grze policja cię dogoniła.
Long time.
Moment. Bo ja się tu jakieś cyrkowe sztuczki pokazuję, a to nie o to chodzi.
I could do this all day.
Jedziemy po tego. Po co w ogóle jedziemy? Schuberta, dobra, nie, niech będzie Schubert. Gdzie mam jechać? Mapo, wskaż mi drogę. A, to tu jest. Ja chyba coś kojarzę. Czy tak mi się wydaje?
Sometimes I even impress myself.
Nikt nie widzi?
Bingo.
Znaczy no... Mogłem co po bożemu, prawda, humanitarnie jakoś to rozwiązać, ale... Wolałem ten... Jak to się mówi, cel uświęca środki. To powiedział, pamiętam z lekcji polskiego, to powiedział Machiavelli. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to proszę sobie wygooglować. To strasznie się tempo jedzie. Znaczy, jeszcze wracając do takich filozoficznych pseudo rozważań. Ta gra... Yy, kurczę, no ta gra jest fajna, ma klimat. Tylko to D L C jest yy, spierdolone. Znaczy, nie tak do końca. Bo pewne mechaniki są spoko, ale Sam ten schemat misji to... Oj, przepraszam. Sam ten schemat misji jest taki sobie. Słaby. I te misje też są słabe. Więc to by było spoko jakie, jako misje poboczne w, te, w podstawce. Nie? To było, jak, jakby to jakoś rozwiązali sensownie, a tak się musimy pieprzyć z tym. Jeszcze musimy za to oddzielnie płacić. No to trochę tak... No nie powiem, żeby to było uczciwe, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. A dobra, to jest grzech. No, pięć minut temu zostało lepsze. Ciekawostka. Także no, to też <laughs> smutne jest to, że już taki jestem zdziedziały, że włączam sobie tą gierkę zmolestowaną przeze mnie na wszystkie sposoby, naprawdę. I smutne jest to, że mi się dalej chce w nią grać. Mi się, mechanika mi się podoba. Znaczy i jeżdżenia, i w ogóle wszystkiego, kurde. Lubię sobie to miasto zwiedzać o różnych porach dnia, nie wiem, bo to jest, to jest taki nauk. W szkole uczyli, że z nałogami trzeba walczyć, no ale ja z tym nie potrafię po prostu.
Yeah, nice.
To ja myślę, że to jest taki zdrowy nałóg, tak se.
Do this all day.
Na pół godziny siąść przed kompem i se pojeździć po mieście. Czasem se postrzelać, porozwalać coś. Dobra, moment. Ach. O, jest jakaś misja. Nie wiem, czy robić, czy nie.
That's the way.
Eee, bardzo ładnie. Nie wiem, tak można to zrobić tak z dupy. O, właśnie, jak ktoś jest taki bardzo chory i, i naprawdę już nie ma co robić, to te misje są naprawdę dla niego. Ale to jest, ale to jest ostateczność, włączanie tego dziadostwa, bo, bo żeby czerpać przyjemność i tą e, tak zwaną immersję
Yeah.
z gry, czyli wczucie się, no to, no to niestety ten dodatek nie pomaga.
I impress myself.
Natomiast dziesiąty raz przechodzić mafię, któryś, no tak to by było faktycznie.
No, ja bym przechodził to jakiś ósmy albo... No, ósmy raz chyba. Nie wiem. Mi się wydaje. W sensie podstawkę mafii. No a to... No, że to jest trochę wyświechtany już temat, to... To tak mi się średnio chce. Musimy śledzić gościa, czyli trzymać dystans. Czyli to takie najgorsze. Znaczy mi się nigdy nie podobały te ze śledzeniem. Zawsze jak mnie to wkurzało, to do szewskiej pasji mnie to doprowadzało, do, do tak zwanej kurwicy, no ale... A na szczęście w Mafii dwa nie było dużo tych takich bzdurnych e, rzeczy na czas, czy tam czy właśnie śledzenia kogoś.
Come on, baby, let's see what you got. And
Szybko zapierdziela ten koleś. O, letko przyhamować i już.
Come on, baby, let's see what you got.
Ogólnie te samochody też fajnie są odwzorowane. Fizyka jest nawet spoko. Czy ci puryści i jacyś tacy... No pedanci, puryści, pedanci, to jasne, że się mogą czepiać, ale ja nie będę się czepiał, bo... O! O Boże!
Yep, that guy dead.
Dobra, prosta sprawa to była. Te misje czasami to, to są skrajnie psychicznie wymęczające, bo raz są takie dziecinnie, naprawdę dziecinnie proste, a czasem są wy, wyrąbiście są trudne po prostu czasem. No.
Aż brak mi czasem słów, żeby... Jak się wkurzam na te gierki.
Shit.
O! Na szczęście niedaleko.
Yeah, that's perfect.
Więc spoko. Ech, dobra. Nie mam siły się bawić w to dziadostwo. U. Tu ładnie pani ten... E, prawda. Można by z tą panią porozmawiać, tylko no niestety nie można wchodzić w interakcję, ale tutaj fizyka działa wręcz zawodowo, bym powiedział. Już trudno oderwać wzrok. Ale trzeba oderwać wzrok, bo trzeba kończyć i na tle takiego ładnego amerykańskiego budynku sobie, prawda, elegancko skończymy.